Siemanko. B U L L I soloo. Posłuchajcie, co mam do powiedzenia. Bo chyba wszyscy chcemy tego samego. Chcemy legalnego palenia. Właśnie B U L L I teraz jest na mikrofonie. Dobry przekaz dla człowieka, mówię to tobie. Więc teraz wszyscy wstańcie i mnie wysłuchajcie. Pochodzę z mojego miasta Radomska. O tym niedługo dowie się cała Polska. Bo to są właśnie te trzy litery. R S M, będę z wami szczery. Tak. Ten świat jest zły, rzeczywistość nas zabija. Ważna w życiu jest każda chwila. Zanim zniknie ostatni promyk istnienia, to mam coś bardzo ważnego do powiedzenia. Wiele przykrych chwil w życiu przeżyłem, ale idę dalej, nie patrząc w tę chwilę. Czasem jest ciężko, to jest wiadome, ale idę dalej, nie pytając o drogę. Jestem Sebastian, tak się nazywam, z dobrym ziomkiem płytę nagrywam. Ja człowieku R S M reprezentuję. No i powiem ci, że bardzo dobrze się z tym czuję, bo moja ekipa koło mnie dziś stoi. Powiem ci, że ona niczego się nie boi. Teraz promuję, teraz rymuję. Trzymam mikrofon i dobrze się z tym czuję. Nie masz nic do tego, mój drogi kolego. R S M rozpierdoli każdego. Czy jesteś młody, czy jesteś stary? Ja jestem B U L L I i zbieram pochwały. Nasz rap jest jak kokaina. Wchodzi bardzo szybko i nic go nie zatrzyma. Posłuchajcie tego, co mam do powiedzenia. My wszyscy chcemy legalnego palenia. Te szczere słowa skierowane do rządu, do naszej policji oraz do sądu. Chcecie nas potruć chorymi dopalaczami. Teraz blanta palę i chuj z wami. Ilu dobrych ziomków nam zamknęliście? No powiedz kurwa sam, za zielone liście. Cały towar kurwo nam zabrałeś, a sam po pracy z ziomkami jarałeś. Na tym świecie nie ma sprawiedliwości, gdy zobaczę psa, nie będę miał litości, bo oni litości nie uznawają. Gdy kogoś zabiją, za pomyłkę uważają. Lecz nasz rap ich wszystkich pozabija. B U L L I i mały policję omija. Teraz się dobrze bawię z ekipą R S M, największą elitą. 2013 nasza data. Pozdrawiam małego mojego brata. Powiem wam jedno, co naprawdę sądzę, bo w naszym rapie nie chodzi o pieniądze. Gdy tworzymy rap, to dobrze się z tym czuję. Całymi dniami swoje rymy produkuję. Mówię jako R S M, chcemy legalizacji. Powiedz mi kolego, czy nie mam racji, bo my nikogo nie kopiujemy. My mówimy po prostu to, co czujemy, bo przez policję krzesałem nocek. Powiem wam jedno, JP na 100%. Powiem jeszcze jedno, bądź zawsze z nami. Żyj z zasadami, nigdy nie trzymaj z psami. Żyj z zasadami, nigdy nie trzymaj z psami.